Jak już jesteś na social mediach, no to na pewno wiesz, jak robić relacje, jak robić rolki, jak robić fajne, angażujące posty w postaci karuzeli czy zwykłe, bo od tego też bardzo istotne jest i zaangażowanie Twoich obserwujących, i chęci przyszłych reklamodawców, tak? Można to tak nazwać, bądź marek, które będą chciały współpracować z Tobą na zasadzie barteru bądź współpracy pieniężnej. Trzeba z reguły samemu pozyskiwać marki, pisać, wyszukiwać i proponować im możliwość współpracy. Różnie to bywa, czasami się udaje, czasami się nie udaje, ale co jest najistotniejsze, warto cały czas próbować i nie poddawać się. Zainteresował Cię ten temat współpracy z markami? Odezwij się do mnie. Myślę, że mogę Ci bardzo pomóc, ponieważ ja byłam po tej stronie jako marka i wiem, jak warto się przygotować do propozycji współpracy. Odezwij się do mnie, pomogę Ci na pewno.